Siemano mordeczki, tutaj Blonsky i witam was całą drużyną Team X. Dzisiaj jesteśmy w Energylandii i będziemy nagrywać tutaj chowanego. Jest z nami cała ekipa, czyli Lexy, Stuart, Marcin i Xavier. Na samym starcie jeszcze powiem tylko tak, że musicie pisać w komentarzach, w filmikach każdych osób.
W pierwszym miesiącu będziemy wybierać jedną osobę z losowego filmu, z losowego z naszych wszystkich kanałów.
To
Ta osoba losowa z losowego komentarza, opłacimy wszystko, przyjedziesz do nas i nagrasz z nami film.
przyjedzie do nas. Zasada jest taka, ja będę odliczał minutę, wtedy wszyscy mają swoje kamery, wszyscy uciekają i chowają się po Energylandii. Ja mogę wykorzystać jeden SMS do każdej osoby i wtedy oni mi piszą, gdzie są, mi ich więcej i będę mógł sobie mieć podpowiedź po prostu. No to co, zaczynamy. Oddaj mi telefon, odpalę stoper.
60 sekund masz.
Czas, start!
Gotowy jestem?
Dawaj, biegniemy! Szybko!
A w tym momencie powiem wam tak, możecie teraz napisać komentarz, gdzie mamy nagrać następny odcinek chowanego. Po prostu pojedziemy tam całą ekipą i będziemy nagrywać więcej. No i teraz musimy czekać niestety 44 sekundy.
Ej, kurde, ten park, powiem wam, że jest tak ogromny, że ja nawet nie wiem, gdzie mam się schować tutaj.
Dawaj, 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 dawaj! Pod bramką!
O kurde, dobra.
Najgorsze, że ja nie wiem, jak to wygląda, nawet nie mam żadnej mapki, a podobno ta Energylandia jest strasznie duża, więc nie wiem, Kuba. Zgubimy się sami, oni będą nas jeszcze szukać. Jezu, jeszcze 20 sekund, stary.
Ej, rozdzielamy się, czy idziemy wszyscy w tamtą stronę?
Rozdzielamy.
Ja też myślę, że rozdzielamy. To kto idzie tam? Ej, szybko, bo on zaraz tu przyjdzie.
On nas nie znajdzie. Dobra, to my idziemy tu.
Dobra, lecimy. Lexy, idę z tobą. <laughs>
Dobra, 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 ja mam pomysł. Najpierw odbiegnijmy jak najdalej.
To nie, tu gdzie my mamy iść?
Ej, musimy cofnąć się! Chodź.
Nie, musimy się... Ej, ale on tam będzie, kurde, ej.
Tak! Kurde, to jest cardio roku!
Jak ty przejdziesz tam...
Sorry! Ale ja kurde mam jakąś astmę!
Chowamy się tu za tym płotem i on nie będzie widział, w którą stronę idziemy. I mamy sporo czasu, żeby wymyślić.
Ja myślałem, że minuta szybciej mija, a jak odpalone jest nagrywanie, to nie jest tak łatwo. Czas, start, lecimy, chodź.
Okej.
Dobra, wymyśliłem, że jak pójdziemy szybko, to może jeszcze ich złapiemy i oni nie zdążą się schować i wtedy będę ich miał. Dawaj. A! Pieczątki jeszcze. O kurde, ale przypał. Dobra, przepraszam. Do zobaczenia. O, podejdziemy do mapy i zobaczymy, jak ona jest duża, bo ja nie mam pojęcia, stary. Dobra, tu weszliśmy. Jezu, ten parking był tak wielki, a ja mam ich znaleźć tutaj?
Stu poszedł w prawą stronę.
Nie można <laughs> nie podpowiadaj, nie podpowiadaj, ale dzięki, dzięki. Żółwik za podpowiedź, dzięki, dzięki.
Spoko, jak
Dobra, na razie. Młody nam podpowiedział. Nikt nie mówił, że nie można oszukiwać, nie? Patrz, co tu jest, jak ja mam ich znaleźć? Pa, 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 jakie to jest wielkie, stary. Mogę piąteczkę przybić? No i o to chodzi. Dobra, lecimy. Przepraszam.
Kurczę, to jest słaby pomysł, bo tutaj będzie łatwo nas znaleźć. Chodźmy dalej. Musimy uważać, żeby go gdzieś tutaj nie zobaczyć. Chodź, idziemy tędy. O, tędy, no. Jesteś pewny, że on dziś nie wyjdzie tutaj z tej strony? To może chodźmy tam.
O kurde, tutaj teraz. Ej, tu jest git. Może to ty, ej, do tej skrzynki jakbym wszedł.
Kurde, skrzynka zamknięta, nie ma opcji, lecimy dalej.
Weszłabym pod to. Ale mam proste włosy. You got this, bitch. Tylko boję się, że Kacper mnie pierwszy znajdzie. Ja nie mogę odpaść pierwsza. Gdzie ja w ogóle jestem? O kurde, tam jest Marcin.
Na szczęście mamy taki plus, że nie mogą się chować gdzieś za ogrodzeniami i w miejscach, w których nie mogą wchodzić. Więc spoko. Ja bym obczaił tutaj na przykład. Dawaj, chodź, wejdziemy, bo tu nie ma ogrodzenia. Zaraz coś znajdziemy, cwaniaczku. Dobra, to jednak nie. <laughs> Jezu, to zajmie nam 3 godziny, Kuba.
Ej, o, jest, dobrze. O nie, miałem miejscówę. I patrzcie, zajebista miejscówa. Fotobudka, ale ktoś tam jest. To mogę zaryzykować i poczekać, aż ludzie wyjdą z fotobudki. Ale w tym czasie może Kacper tu być, więc nie wiem. Wychodzą, wychodzą, jest. Mamy to. Nie, no nie ma szans, nie znajdzie. Można? Tak. O, kozacko. Pa, muszę schować buty tak do góry, żeby nie widział buty. No i kozak. No to wygrywamy to, na chillku.
Ty masz jakiś pomysł, gdzie oni mogą być?
Kurde, nie mam pojęcia. Też tu pierwszy raz jestem.
Ja myślę, że któryś z nich będzie taki śmieszek, że ukryją się po prostu na samym końcu, żeby tylko mnie zmęczyć i żebym ja tam nie doszedł.
Nic z drogi, bo Wiking jedzie!
O kurde. Ej, dobra, to nie jest chyba najszybszy środek transportu.
Jak to nie?
Ale dzięki za podwózkę, lecimy dalej na pieszo.
Bawcie się dobrze.
Na razie.
Dobra, naprawiłem już, bo nam się zepsuł aparat, ale na szczęście Kacper nas w tym czasie nie znalazł. Idziemy chować się dalej, tak? Lecimy.
Szukamy ciemnego miejsca. Lexy, skup się! Skup się, you did not come all this way to lose so fast. Czemu ja nie biegałam na WF? Wchodzę w te krzaki. Najwyżej ktoś mnie wyrzuci. Jestem w krzakach. Kacper mnie raczej nie znajdzie, bo Kacper jest półślepy. Odzyskam trochę tchu, czy whatever i lecę dalej.
Najgorsze jest to, że nie ustaliliśmy, czy można się kryć na atrakcjach, więc jak ktoś sobie poszedł na atrakcję, o Jezu, to za długo mi zajmie. Dobra, moment nadszedł tego, że potrzebuję podpowiedzi, bo jednak stwierdziłem, że bez sensu jest, żebyśmy chodzili teraz godzinę dookoła i nikogo nie znaleźli, więc napiszemy do kogoś i będziemy wiedzieć, gdzie oni mogą być. Więc myślę, że na pierwszy strzał... O, weźmiemy Lexy może.
Odpoczęłam sobie chwilę. Lecę dalej. Ej, wiecie co? Chciałabym wejść gdzieś na szczyt i zobaczyć, czy kogoś zobaczę. Wchodzę tam. Mam schody. Jestem na szczycie. Widać bardzo blisko. Czekajcie, dostałam SMS-a. Hehe, loser nie może mnie znaleźć. Jakbym miała mu dać podpowiedź, gdzie jestem, to napisałabym coś typu started from the bottom, now we here. Bo przeciwieństwo bottom to jest top. I'm on the top. Wiecie co? Chyba mu tak napiszę. To jest, oh my gosh, bitch, you're so smart. To jest naprawdę bardzo dobra podpowiedź.
Piszemy do Stuarta. O, jest! Lexy.
Started from the bottom, now we here. Zaczynaliśmy od dołu, jesteśmy teraz... Może, czyli co, zaczynali na dole, teraz są na górze? Gdzieś jest jakiś wysoki punkt może. Może ta piramida, co mijaliśmy.
Tak, ona na nią weszła.
No nie wiem właśnie. O, możliwe, że ktoś się schował w jakimś sklepiku. Więc szukamy jakichś takich tajnych zakamarków, bo wiadomo, że na drodze nie będą się chować w sumie. A my chodzimy tylko po drogach. Dawaj tutaj, tu jest dużo sklepików.
A czujesz to? Ale dobrze, dobra, chodź, uciekamy. Błoński nas szuka, a my się dobrze bawimy. Xavier, nie zgub się.
Hello, pozdrawiamy z Energylandii. Siemka.
Tylko nie możesz... Zdradziliśmy swoją pozycję, musimy się kryć.
Ej, co ty mi robi? Ej, dodałem, kurde, papugę. Kurde, ktoś chce tu wejść tutaj do mnie do środka. Zajęte? Dałem mu taką podpowiedź. Bliżej niż dalej.
Stuart, gdzie ty jesteś? Ty żyjesz jeszcze?
Żyje, a co znalazł cię?
Nie, nie znalazł mnie, wziął podpowiedź, ale no nie ma opcji, że on mnie znajdzie. Znaczy w sumie powinien mnie już dawno znaleźć, because I'm at the fucking top of a building, ale.
Ona jest na górze budynku.
Teraz czuję, że tu 100%, 100% tu ktoś będzie, dawaj.
Ty, no jest.
Ty no jest.
Płot.
Wiesz co jest? <laughs> Zupełnie nikt tutaj jest. Idziemy dalej, ja pierdzielę. Ej, a może zrobimy taki myk, że pójdziemy sobie jeździć na kolejkach, a oni <laughs> będą siedzieć cały czas schowani. Jest Started from the bottom, now we here. A to jest piosenka Drake'a, stary. Jest tu jakiś smok? 200 IQ, to jest na pewno Lexy siedzi w jakimś smoku. Ja myślałem na początku, że to jest, że się schowała gdzieś na górze, ale ona jest w smoku, pewniaczek. Teraz sobie daję rękę uciąć. Już bym miał... <laughs> A zaraz będzie ujęcie, jak będziemy w smoku i będzie... No, już bym nie miał dwóch rąk.
Szejki? Chcemy szejka?
Dobra, to chodź.
Jeśli będzie tędy bieg, to udajemy, że jesteśmy w kolejce. Tak?
Dobra, możemy... Cicho, cicho. Oni nie zauważyli.
Nie. Nie! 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 Nie!
Macie! Pierwsze dwie osoby.
Nie! Ej, ale wiesz, co jest najgorsze?
Nie spoiler, ale piona.
Że my tak chodziliśmy i mieliśmy już tyle pewności siebie, że nas nie znajdzie, że po prostu się ustawiliśmy po picie do kolejki.
No. No <laughs> Piona, ty uciekałeś, przynajmniej Marcin został złapany. Więc Xavier, nie przejmuj się, jesteś drugi złapany, ale nadal lepiej niż Marcin, więc żółwik. Ja dostałem od Lexy wiadomość started from the bottom, now we here, więc ona jest w Drake'u.
No. No, a to ja to samo.
W smoku musi być.
Nie, nie. Nie, nie.
Tak, to jest Drake, więc musi być w smoku.
Oh fuck!
Stary, to jest przekmina.
Ale jeszcze może być started from the bottom. Now we here, czy może być gdzieś wysoko?
No, że na górze. To myśleliśmy wcześniej, ale to już myślę, że jest w Drake'u, 100%. Idziemy, mamy pierwsze dwie osoby. Teraz już przynajmniej nie wyjdę na przegranego, że nie złapaliśmy nikogo.
Okej, Kacper Blonsky, Hurry up! Zastanawiam się, czy ja nie mam iść poszukać Kacpra, bo he's taking too long.
Ej, w sumie Xavier przyprowadził nas sam do miejscówki. Patrzcie, tu jest smok, więc obstawiam, że Lexy jest tutaj. Gdzie jest wejście do tego? Lexy na 100% musi tu być.
No, to by było mega mądra.
Zaraz znajdziemy. No stary, to by było 200 IQ, jakby ona była, wiesz.
Tak.
Started from the bottom, więc Drake. Uwaga, szukamy Lexy. Lexy gdzieś tu musi być. No dobra, tu nie ma Lexy.
Jak nie, to musi być gdzieś na górze.
To gdzieś na górze. O, ale fajne smoki, co?
Gdzie?
Ej, no przeszliśmy całe i nie ma Lexy. <laughs> To jest jakiś żart. I będzie, no już bym nie miał dwóch rąk. Dostaliśmy kolejną podpowiedź. Jest od Stewarta. Lubię robić foteczki bliżej niż dalej. Więc on jest pewnie na wejściu, nie?
Nagrywam Insta Story. Jak chcecie do mnie wbić na Insta, możecie tutaj wbić, tutaj na górze. Tu będziecie mieć mój Instagram gdzieś latający nad moją głową. O, dobry.
Podejść.
To musi być jakaś taka maszyna.
Wiem! Wiem! Budka, budka.
No jakaś budka albo maszyna, stary, to musi być.
Bliżej niż dalej. Co to może znaczyć?
Czyli że bliżej wejścia niż dalej.
Bliżej wejścia. Dobra, chodźmy.
No chodź, idziemy szukać. Jo, czekaj. Czekaj.
Mamy!
Mamy cię!
Znalazł!
Jest!
Ej, ej, w ogóle jaki fart, że trafiłem, ja tak przez przypadek, ale jajo!
Jest! Jak... No właśnie, że ty spojrzałeś na to.
Nie. Ja rozmawiałem z Lexy przez telefon.
No.
Zdradziła mi mniej więcej, gdzie jest, ale nie
Stary,
Ja
wiem dokładnie gdzie.
ona dała mi, słuchaj.
wiem gdzie.
Bo mamy tak, mamy dwie kminy.
Wiesz gdzie?
Dwa tropy.
No.
Napisała ona do mnie tak, że started from the bottom, now we here.
Patrz.
No.
I jest tak, ja
No.
Odsuń się.
rozmyśliłem, są dwie opcje.
No.
Kminiliśmy,
<laughs> Słuchaj, tak.
No.
że albo chodzi o... On powiedział, że albo chodzi o Drake'a,
Gdzieś, bo ja pomyślałem, że Drake i że jest w smoku.
No, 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 to jest dobrze, dobrze.
albo started from the bottom, now we
No.
Więc jest wysoko.
here, czyli wysoko gdzieś.
Ale w Drake'u jej nie było, więc musimy iść teraz.
Okej, okej. A, że Drake, że smok jakiś.
Tak, i byliśmy w kolejce, gdzie jest Drake, gdzie są smoki.
O kurde. Ej, to Lexy już wygrała.
Zależy.
Znajdźmy ją jeszcze, musimy ją jeszcze
Ale ile czasu, kurde.
Zależy ostatnie 10 minut.
znaleźć.
Ja wiem, że ona jest gdzieś wysoko, lecimy.
No to dobra, czyli pierwszy trop był najlepszy, idziemy szukać.
Ale nie wiem gdzie. Dobra.
Stoję w centrum Energylandii. Na szczycie.
Ona będzie tam, tam!
Tam! Nie.
Nie, nie można tam wejść.
Tam, tam, bo ona była z tamtej strony szła.
Ale nie można tam wejść. Tu będzie, ej, tu będzie na dachu, na bank, tutaj.
Chodźcie. A można tu wejść?
Nie wiem.
Przepraszam, można tu wejść na górę?
Musiałabym wam dać drabinę.
Co tam? Ktoś tam wchodził?
Ale rozejrzymy się.
Nie wiem.
Nie.
Coś tam może było, coś nie.
Pani coś podpowiada.
Ej, to pani coś wie, coś pani
Nie. Nic nie
Dobra, a jak
wie, dobra.
mówię.
możemy wskoczyć? Jak tam statkiem czy tędy?
Dobra, idziemy statkiem.
Tak, no musicie sobie
Ja...
Dobra, dobra, dzięki.
poradzić jakoś, ja wam nic nie mówię.
Ej, co za akcja.
Kto wskoczy ze mną?
Chwila prawdy.
O, dawaj, dawaj.
Dawaj rękę, dobrze jest.
Jeden krok do góry, tutaj nogę.
No. Ej, jeśli ona tu jest, to ona jest nienormalna.
Ej, jeśli ona by tu była, to byłoby tak nienormalne, przysięgam.
Nie ma jej tam?
No ja zobaczę, jeszcze wskoczę na górę i zobaczę co tego.
To idziemy tam zobaczyć. Nie no, to tam jej nie ma na dachu, co ty, chłopie.
A tu?
Nie, no nie ma jej tutaj, na pewno.
Jezu.
Weszliśmy tu niepotrzebnie, ona pewnie tam jest.
Dobra.
Jest tutaj?
Nie!
Patrzcie, co Stuart właśnie mi wysłał.
My weszliśmy na górę jakiegoś statka, gdzie się wszystko rozpada. Ciebie tu nie ma, szukamy cię dalej, zaraz cię znajdziemy.
O kurde, they're coming for me. Czyli nie odpadłam pierwsza, bo <laughs> jak widać, Stuart, you're a loser.
Idziemy szybko do wulkanu, chodźcie.
Dawaj, lecimy na wulkan. Dobra, oni już tam lecą nagrywać, my zobaczymy tutaj szybko.
Moi drodzy, jeszcze tylko ognia Fire Show!
Tam jest, to na restauracji będzie na górze, na bank. Tam jest gdzieś na górze, ja obstawiam. Tu jest. To na bank jest tu, na 100%, no.
Na górę?
O, a ktoś tam jest? Tu na 100%, na 100%. Pas, za 3 sekundy. 3, 2, 1, 0. O, to jest jajno.
Poddajemy się i dzwonimy do niej.
Ej, słuchajcie, mi chyba idzie bardzo dobrze, bo Kacper aż dzwoni.
Daj nam jeszcze jedną jakąś podpowiedź, bo sprawdzaliśmy wszędzie.
Ej, czyli idzie mi zajebiście. No kurde, nie jestem na przejażdżce.
Na przejażdżce?
Nie jestem na przejażdżce, ale jestem wysoko. Jak mnie teraz nie znajdziesz, Kacper, to naprawdę...
Jest tu! Restaurant Formuła, na pewno.
O ja pierdzielę.
Restaurant Formuła. Mamy 3% baterii, ale się złapiemy. Lecimy, chodźcie.
Ej, ja jestem ostatnia?
Tak.
Yeah! We did this! Słuchajcie, we did this!
Może tam? No ja nie mogę, ja nie wiem. Ja się poddaję.
Nie mogę,
Co wy tu robicie?
Wiedziałem, że będzie...
Gdzie
co jest?
Nie ma jej tu!
Nie musi tu być.
Jak to się stało?
Nie ma, sprawdzałem wszystko.
Jest, musi tu być.
Nie ma. Naprawdę nie ma. Ja już tam sprawdzałem, no mówię wam.
Ej, Lexy na...
Ej, widzę ich, widzę ich, widzę ich, widzę ich! Tam, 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 widzicie? Zawołam ich. Kacper!
Czas się skończył, no.
Wygrała.
No wygrała, no.
Musi dostać jakąś nagrodę teraz.
Widzę cię!
Lexy właśnie mówi, że mnie widzi.
You're such a loser! Widzę Xaviera, widzę Dubiela, widzę Stuarta. <laughs> Makarena, aj!
Gdzie ona jest?
Makarena?
Ej, szukajcie.
Tam?
Jest tam! Byliśmy tam!
Jest tam! Tam jest!
Byliśmy tam!
Nie!
Nie!
Byliśmy tam.
Nie byliśmy tam, to nie jest...
Ja tam byłem z Wojskim, tak!
Serio?
Wygrałam!
Ja dzielę!
Ja nie wierzę.
Lexy, wygrałaś to.
Nie wierzę w to.
Wygrałaś ten odcinek.
Dobra, idziemy ją odebrać.
Lexy, nienawidzę cię. Ale gratuluję, gratulacje.
Słuchaj, ja się bałam, że ja będę
Gratulacje.
Że co?
pierwsza.
Wygrałaś.
<laughs>
Ej,
A ja nawet ostatnio nie byłam, ja...
A wiesz, że byliśmy wszędzie.
my cię nienawidzimy, my tam wszędzie byliśmy.
Matko, jej!
Dawaj, Xavier, z nami.
Co?
Losers!
No nie.
Co? Losers, you losers,
Chodź na kolana,
Czemu tak?
losers.
musimy, przegraliśmy.
Co to za zasada?
Z nami.
Gratulacje, Lexy!
Przegraliśmy, dawaj, musimy klęknąć i...
Gratulacje!
Xavier nie klęka oficjalnie, powiedział, że
Zbuntował się! Uwaga, pierwsza drama, Xavier!
nie klęka.
Ej, ej, zostaw go!
Xavier wyrzucony z teamu X, pierwsza drama.
Tak więc, mordeczki, dziękujemy bardzo za odcinek. Lexy dzisiaj jest zwycięzcą, ale ja myślę, że Xavier jest najlepszy, bo pomógł mi znaleźć najwięcej osób i wszedł po tej drabinie.
I wszedł po tej drabinie w ogóle.
No i co, widzimy się w następnym odcinku.
Wszystkich z teamu macie w opisie, wbijajcie do wszystkich.
Dzięki za odcinek. Siema!